Jestem. O, dobra.
Ja też.
Jesteś gotowy, Mike?
Ta. Zamknij tylko.
Zamknąłem.
Tak u mnie otwarte.
U mnie zamknięte.
A teraz się zamknęło, no. To coś daje?
No, 200 już jadę. O kurwa!
O! O, masz mi mapę, co się dzieje?
500 na godzinę. Do wody lecimy, o kurwa!
Jesteśmy nad wodą. O, o.
Pierdalaj. Uciekaj. Utopi.
Jestem uwięziony w przyczepie. U, wywaliło mnie na ten.
O kurwa. Ja klipuję to, kurwa.
To coś daje?